Chrystus zmartwychwstał. Drodzy przyjaciele, bracia, siostry, w tym pięknym dniu, tej niedzieli koinonijnej chcę przesłać Wam serdeczne pozdrowienia z naszej oazy w Błotnicy. I dziękując Wam za Waszą bliskość, za Waszą troskę, chcę się z Wami podzielić takim słowem, którym ostatnim czasem żyjemy tutaj w Błotnicy, słowem z naszej modlitwy wstawienniczej. Druga Księga Machabejska jedenaście, osiem, dziesięć. Przeczytam, bo to niezbyt długie słowo. Wówczas właśnie, gdy oni byli jeszcze pod Jerozolimą, pojawił się na ich czele jeździec na koniu. Był ubrany na biało i chrzęścił złotym orężem. Wówczas wszyscy razem błogosławili miłosiernego Boga i poczuli w sobie taki przypływ energii, że gotowi byli uderzyć nie tylko na ludzi, ale nawet na najdziksze bestie i na żelazne mury. Podążali w pełnej gotowości, mając za zmiłowaniem Pana takiego sprzymierzeńca z nieba. I chcę Ci podziękować, chcę podziękować Tobie, bracie, siostro, za to, że możemy przez Was, przez Waszą hojność, przez Waszą troskę doświadczać właśnie tego, że Bóg posyła sprzymierzeńców z nieba. Dziękuję Wam za Wasze zainteresowanie. Naprawdę doświadczamy takiej niesamowitej solidarności, opieki, opatrzności. Dziękuję Wam za to, w jaki sposób pozwalacie, by Pan posługiwał się Waszym tak i też Waszą miłością wobec innych. I życzę Wam wszystkim, życzę nam, jako koinonii, tego, żebyśmy w tym czasie byli dla siebie nawzajem właśnie takimi jeźdźcami ubranymi na biało, gotowymi do poprowadzenia innych, bo z tego słowa nie wynika, żeby ten jeździec był kimś, kto zwyciężył bitwę, kto pokonał wrogów, ale jego obecność jako posłańca Pana, jako znaku przychylności Boga w tym czasie sprawiła, że Izraelici doświadczyli wielkiego przepływu energii, doświadczyli otuchy, nabrali odwagi i zwyciężyli. I to się dzieje w naszym życiu w tym czasie, kiedy jesteśmy dla siebie właśnie takimi posłańcami Pana, kiedy nawzajem dodajemy sobie odwagi, kiedy doświadczamy konkretnych gestów pomocy, przyjaźni, solidarności wzajemnej, to wtedy doświadczamy takiego przepływu energii, siły i możemy być naprawdę dla siebie nawzajem, ale też dla tych, którzy są na zewnątrz, świadkami nadziei, świadkami miłości. Także życzę Wam, żebyście spotkali na Waszej drodze wielu takich posłańców Pana, ale też żebyście Wy stawali się takimi posłańcami Pana dla braci, dla sióstr, dla tych, którzy tego, tego teraz w tym czasie najbardziej potrzebują. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze raz dziękuję za wszelkie gesty solidarności, miłości, przyjaźni z Waszej strony. Mam nadzieję do zobaczenia niedługo, już nie tylko na łączach, ale w realu. Do zobaczenia.